When it's just you, well, times can be tough. When there's no one there to catch.
Cześć wszystkim, z tej strony Kamil z kanału Encyklopedia Kryptowalut. No, pojawiła się na rynku mała aferka, drama pomiędzy Whale Alert a Craigiem Wrightem, ponieważ to Whale Alert poinformował o tym, że wypłynęły na świat bitcoiny, które zostały wykopane w lutym dwa tysiące dziewiątego roku. No i od razu jest podejrzenie i Craig Wright próbuje tutaj przypisać sobie te całe bitcoiny, które zostały wtedy wydobyte i mówić, że to portfel Satoshiego się obudził, czyli on się obudził. No i w tym momencie udowodniłem wszystkim, że te bitcoiny, które zostały ruszone po jedenastu prawie latach, po ponad jedenastu latach, są to moje bitcoiny i w końcu wam udowodniłem wszystkim niedowiarkom, że to ja jestem prawdziwym Satoshi. Moja krótka opinia na ten temat, szybka, jeżeli ktoś nie chce oglądać dalszej części tego filmu, ponieważ tutaj sobie pogadamy o większych szczegółach, jest taka, że to nie jest Craig Wright, bo on mówił przecież, że ma tam milion bitcoinów, tak? A tak naprawdę nie wie o tym, że według wyliczeń pewnych osób, które śledzą Blockchain Explorer, Satoshi tak naprawdę ma około siedemset tysięcy bitcoinów, a nie około miliona. No więc już tutaj się podstawowa nie zgadza wartość tego, ile on tych bitcoinów tak naprawdę ma. Więc ja też nie wierzę, że to są bitcoiny Craiga Wrighta. W skrócie są to bitcoiny gościa, który kopał sobie kiedyś po prostu w tamtych czasach, a tych osób było kilkanaście. No i postanowił te bitcoiny ruszyć w końcu. Także jesteśmy już na profilu Whale Alert na Twitterze. Jeżeli ktoś nie śledzi sobie ich, to oczywiście zachęcam do followowania. Klikacie follow, no i followujecie i jesteście na bieżąco z informacjami o różnych transakcjach. Nazywa się to Whale Alert, ponieważ przeważnie są tutaj informacje o różnych dużych transferach z giełdy na jakiś portfel prywatny lub z prywatnego portfela na giełdę. Czyli wiadomo, że jakaś gruba ryba na przykład transferuje dziesięć tysięcy bitcoinów ze swojego portfela na giełdę, no to może oznaczać to jakiś dump na cenie, ponieważ ma jakieś informacje może o tym, że cena będzie spadać. No i stwierdzają, że próbują te swoje bitcoiny sprzedać po lepszym kursie, kiedy ta cena zanurkuje i będą mogli za tą gotówkę otrzymaną ze sprzedaży tych bitcoinów kupić więcej bitcoinów. Natomiast Whale Alert, jak widzicie, nie służy tylko do informowania o takich grubych rybach. Natomiast śledząc blockchain bitcoina, patrzą też na różne takie dziwne transakcje. No jedną z takich dziwnych transakcji jest właśnie to, czyli transfer czterdziestu bitcoinów, możliwe, że z portfela Satoshiego, które nie zostały ruszone od roku dwa tysiące dziewiątego. Te coiny zostały wykopane, czyli to nie było tak, że ktoś przelał na ten portfel te bitcoiny i ta osoba nie ruszyła ich od dwa tysiące dziewiątego roku, tylko ta osoba wykopała te bitcoiny ówcześnie, bo jak wiecie, na samym początku za każdy wydobyty blok bitcoina górnik dostawał pięćdziesiąt bitcoinów, no i on te bitcoiny teraz ruszył z tego bloku, który został wykopany.
Jeżeli chodzi o dokładną transakcję, no to tutaj widzimy, że transakcja miała miejsce dwadzieścia trzy godziny temu. Zostało wysłanych czterdzieści bitcoinów. Odkąd do, od kogo do kogo, tutaj jest informacja. Kiedy przejdziemy sobie jeszcze na Blockchain Explorer, no to widzimy, że ta, że ten, że ta transakcja Coinbase, jest to transakcja mówiąca o nowo wygenerowanych po prostu monetach, miała miejsce dziewiątego lutego dwa tysiące dziewiętnastego roku, wpadło pięćdziesiąt bitcoinów na to konto i przez ten czas nikt tych bitcoinów nie ruszał. No i widzicie, wczoraj dokładnie, czyli po jedenastu latach te bitcoiny zostały ruszone. Te czterdzieści bitcoinów zostało gdzieś przelanych, o tych dziesięciu mówi, że są przelane przez jakiś mikser. Mikser kryptowalutowy, czyli ktoś nie chciał pokazać światu, gdzie te dziesięć bitcoinów tak naprawdę trafi. O mikserach napisałem w swojej książce Encyklopedia Kryptowalut, tam możecie o tym grubiej przeczytać. Nie pamiętam, czy robiłem jakiś film na ten temat, wydaje mi się, że tak, ale nie jestem pewien. W skrócie miksery polegają na tym, że przepuszczacie przez taką bramkę swoje bitcoiny, te bitcoiny lądują po tysiącach różnych, po setkach różnych adresów, no i koniec końców bardzo ciężko połapać się, gdzie te bitcoiny faktycznie koniec końców trafiły. Na takie, jeżeli chodzi o takie zwykłe miksery, to da się przy odpowiedniej skrupulatności, ilości czasu dowiedzieć, gdzie te bitcoiny trafiły. Natomiast są też takie bitcoiny, są też takie miksery, które wykorzystują sieć Tor, no i tam już naprawdę bardzo ciężko, żeby dowiedzieć się, gdzie te bitcoiny koniec końców trafiły. No i zobaczcie, ludzie zaczęli sobie oczywiście trochę jaj robić, jak można zobaczyć, i wysyłać na ten adres, który wy-, wysłał te bitcoiny, jakieś tam groszowe sprawy w bitcoinie. No i tych transakcji, tych transakcji na ten portfel jest już dwadzieścia trzy sztuki. Czyli tak naprawdę <laughs> ludzie zaczęli sobie tutaj wysyłać jakieś małe części bitcoina, widzicie, jakieś tutaj drobnostki. Po co? Dla fanu. Ludzie tak robili wiele, wielokrotnie. Na przykład pierwszy, pierwsza transakcja na bitcoinie, ten adres, tam też są większej ilości bitcoina, chyba sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt bitcoinów, albo nawet więcej. Pokazywałem to w jednym filmie o ciekawostkach. No i tutaj widzicie, jest już jakieś dodatkowe cząstki bitcoina. Ok, ale o tym jakby wszyscy już wam powiedzieli, bo widziałem, że Mike nagrał o tym film, widziałem, że jeszcze parę osób o tym gdzieś tam wspominało. Z ciekawostek to jeszcze mamy taką informację, że zobaczcie, jeżeli chodzi o wykres bitcoina, blok ten, ta informacja została podana o godzinie właśnie tutaj, wejdźmy sobie na Whale Alert, za pięć piąta. No i zobaczcie, co się stało z ceną. O godzinie piątej bitcoin z dziewięciu tysięcy ośmiuset dolarów prawie tąpnął na dziewięć tysięcy dolców, dziewięć tysięcy sto dolarów. W przeciągu dosłownie, no oczywiście zejdźmy sobie, możemy zejść na timeframe mniejszy, żeby tu was nie okłamywać. pięć minut, no na pięciominutówkach to jest uchwyto-, uchwycone, na minutówce Gdzie to jest? siedemnasta. Tu, no zobaczcie, dosłownie informacja poszła i w ciągu minuty cena spadła o siedemset dolarów. Czy jesteś w stanie ty albo ja pod to zagrać? Oczywiście, że nie. Musiałbyś siedzieć przy tym wykresie, dostać taką informację po prostu, że coś takiego się stało i od razu zakładać shorta, nie myśląc tak naprawdę, jak może nisko spaść, tylko zakładać tego shorta i boom. Może wejdzie, może nie wejdzie. Większość osób nagle by zaczęło szukać jakiejś informacji. Skąd ten spadek, o co tutaj chodzi, dlaczego i tak dalej. No i by ten cały ruch przegapiło. Ja zapewne też. Chyba żebyś nie patrzył na, na to, dlaczego ta cena spadła, nie próbował sobie tego wytłumaczyć, tylko podłączył się do ruchu, no i faktycznie próbował tą transakcję tutaj y, otworzyć. Natomiast zobaczcie, że to spadło i dosłownie po chwili, po chwili, minutę później już wróciło te pięćset dolarów. Także łatwo było się tutaj wpakować z dużą stratą, na przykład ustawiając shorta gdzieś tutaj na tej wysokości dziewięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt, dziewięć tysięcy trzysta, no bo widzicie, że leci na łeb na szyję, ok, no to jeszcze spadnie. No i pewnie na te pięćdziesiąt sekund spadło, natomiast zaraz się cofnęło i osoby, które są tutaj na shorcie, niestety, ale są w plecy. Dajcie znać, czy ktoś z Was może grał wczoraj pod to, yy, w zależności od tego oczywiście, kiedy obejrzycie ten film, może przedwczoraj, może trzy dni temu. Dajcie znać, czy jakaś osoba ogląda te, oglądająca ten kanał zagrała pod pojawienie się bitcoinów od Satoshiego, które oczywiście, jak Wam zaraz powiem na jeszcze jednym screenie, prawdopodobnie bitcoinami Satoshiego nie są. Wrzucił to jeszcze Nick Carter wizualizację taką z blockchainu, która pokazuje wiarygodne niby wykopane bitcoiny przez Satoshiego. No i to są te bitcoiny zaznaczone tymi niebieskimi krechami. Tutaj Satoshi kopał jakieś bloki tu, tu, tu. Natomiast te bitcoiny, które zostały wczoraj wysłane, zostały wydobyte w bloku trzy tysiące sześćset pięćdziesiątym czwartym tutaj. No i jak widać, nie jest tutaj żadna niebieska kreska narysowana, więc jest to prawdopodobnie, według tych oczywiście wierzeń i wyliczeń, blok wydobyty przez jakiegoś górnika, który sobie w tamtych czasach bitcoiny kopał, no i postanowił po tych jedenastu latach albo je uruchomić, albo znalazł w końcu klucz prywatny, żeby dostać się do tego swojego portfela i te bitcoiny gdzieś wysłać. Według tych wyliczeń, według tych tutaj pokazanych informacji, nie jest to blok wydobyty przez Satoshiego i nie są to bitcoiny, ani nie jest to portfel Satoshiego. Portfel w ogóle, z którego zostały te bitcoiny wysłane, jest świeżo utworzonym portfelem, no bo wtedy było tak, że właśnie no nikt nie ma portfeli do bitcoina, tak? I każdy nowy wydobyty blok tworzył nowy portfel, tak naprawdę nowy adres, tam zostały te bitcoiny wysłane, no i dopiero ostatnio zostały z niego ruszone.
Także podsumowując tą całą sytuację pod różnymi względami, nie wierzę, że to jest Satoshi Nakamoto. Jeżeli Craig Wright chce udowodnić nam tak wszystkim, że to jest on i że ten adres to jest jego, niech idzie z tym do sądu. W sądzie niech pokaże oczywiście klucz pr-, prywatny, niech zrobi jeszcze jedną transakcję z tego portfela przed sądem, wtedy ok, wszyscy przyklasną, powiedzą, dobra, jesteś tym Satoshi. Jeżeli on tak nie zrobi, no to oczywiście dalej to będzie, y, walka jednych tych, którzy mu wierzą, i tych, którzy, którzy mu nie wierzą, no i tak będzie można się przepychać do końca świata jeszcze jeden dzień dłużej. Przejdźmy sobie trochę na większy time frame, bo tutaj nic nie widać. Po tym spadku, y, po tym spadku tak naprawdę odbiliśmy trochę, cofnęliśmy się i znowu spadamy w dół. Y, to może powodować u ludzi pewne powątpienia, bo tak naprawdę ludzie nie wiedzą faktycznie, czy to jest Satoshi, czy to nie jest Satoshi, czy tylko Craig Wright się bawi z nami wszystkimi. Jeżeli faktycznie on jest tym Satoshim, no to posiada te bitcoiny, te kilkaset tysięcy bitcoinów i może dla zaspokojenia naszej ciekawości, naszej niewiary w to wszystko zepchnąć kilka tysięcy bitcoinów po markecie, czy tam nawet kilkanaście, no i oczywiście zdumpować cenę nie wiadomo jak nisko i wtedy nam pokazuje środkowy palec i mówi: zobaczcie, mówiłem wam, jestem Satoshi. No i oczywiście cena zanurkuje, po jakimś czasie pewnie odbije, ale wszyscy jednak grający tutaj na wzrosty potracą na tym kupę pieniędzy. Ludzie teraz zastanawiają się, co się dzieje. Oczywiście ktoś, kto dostał jako pierwszy tę informację, mógł zagrać i na tym zarobić. Natomiast co dalej się będzie działo, co teraz będzie się działo, ja nie jestem w stanie określić. Jeszcze nie jestem na rynku, jeszcze, jeszcze trochę odpoczynku, że tak powiem, trochę więcej pracy, trochę więcej kopania fiatów. Ostatnio mnie e, czekało, że tak powiem, no i trochę roboty było, dlatego jak się nie mogę w pełni skupić na rynku, jak nie mam czasu na grę, no to nie gram. Zmienność jest duża, jak widać, bo są duże skoki ceny, więc idzie na tym ugrać. Natomiast ja, póki jeszcze tej chłodnej głowy nie mam, póki jeszcze nie mam czasu, żeby się na tym skupić, nie ruszam na razie wykresu. Za parę dni pewnie wrócę. Myślę, że jutro chyba nagram Wam film o nowym konkursie z G D X. Przedstawię Wam zasady, bo znowu jest do wygrania kasa dla większej ilości osób niż ostatnio. No i tyle. Także dajcie znać jeszcze w komentarzach, co Wy sądzicie o tej całej sprawie. Czy Wy sądzicie, że jest to Satoshi Nakamoto, że to z jego portfela ruszono te bitcoiny, czy jednak tak się nie stało i Craig Wright oczywiście próbuje tu znowu poruszyć całą publikę i znowu podbić sobie wyświetlenia na Twitterze i, i na czym on tam jeszcze swoje konta posiada. Także w tym filmie to już by było na tyle. Widzimy się w następnym materiale na kanale. Cześć!